We're going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition.
Będziemy zarządzać krajem do czasu, aż będziemy mogli przeprowadzić bezpieczne, właściwe i rozsądne przekazanie władzy.
So we don't want to be involved with having somebody else get in and we have the same situation that we had for the last long period of years.
Nie chcemy dopuścić do sytuacji, w której ktoś inny się tam dostaje i mamy do czynienia z tym samym, co działo się przez ostatnie długie lata.
So we are going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition.
Będziemy więc zarządzać krajem do czasu, aż będziemy mogli dokonać bezpiecznego, właściwego i rozsądnego przekazania władzy.
And it has to be judicious because that's what we're all about.
I musi ono być rozsądne, bo właśnie o to nam chodzi.
We want peace, liberty, and justice for the great people of Venezuela.
Chcemy pokoju, wolności i sprawiedliwości dla wspaniałego narodu Wenezueli.
And that includes many from Venezuela that are now living in the United States and want to go back to their country.
Dotyczy to również wielu Wenezuelczyków, którzy mieszkają obecnie w Stanach Zjednoczonych, a chcą wrócić do swojego kraju. To ich ojczyzna.
It's their homeland. We can't take a chance that somebody else takes over Venezuela that doesn't have the good of the Venezuelan people in mind.
Nie możemy zaryzykować, że Wenezuelę przejmie ktoś inny, kto nie ma na celu dobra narodu wenezuelskiego. Mieliśmy to przez całe dekady i nie pozwolimy, by to się powtórzyło.
Decades of that. We're not going to let that happen. We're there now, and what people don't understand, but they understand as I, as I say this, we're there now, but we're
Jesteśmy tam teraz i, choć ludzie tego nie rozumieją, ale zrozumieją, gdy to powiem, jesteśmy tam teraz i zostaniemy do czasu, aż nastąpi właściwe przekazanie władzy.